Wchodzą już na arenę starcia Gdańsk, ulica Dębowa 21 na naszych zegarach 17:59. Za moment rozpoczynamy. I rozpoczęło się to spotkanie. Najpierw przy piłce Lechici, którzy jako pierwsi kopnęli futsalówkę. Akademicy być może będą od razu, dlatego że to jest ostatnie starcie przed już pewnym dla nich meczem barażowym. Ostatni sprawdzian, który być może będą chcieli rozpocząć trafienie. Jest podniesiona piłka, Iwo Gerlej jest tym, który zamyka akcję z drugiej strony. Konkol. I Szymon Kuzio na lewej stronie. Kuzio schodzi do prawej nogi. Szymon Kuzio bez gola, ale chyba jedna z lepszych sytuacji Gdańszczan na koniec ósmej minuty. Sprawdzona czujność ewidentnie Jakuba Lubojańskiego. Co prawda on tam interweniować nie musiał, ale sytuacja była z kategorii tych stykowych. Gerle. Gerle, ależ niefrasobliwe przyjęcie, to się może zemścić, ale pomylił się też piłkarz Wiary Lecha Poznań, na szczęście dla Iwo Gerle, Kacper Korytny. Teraz trącona piłka, nie wykorzystał tego. No i gra Wiara, dalekie wybicie, łapie Piotr Konkol. Konkol jest już na połowie przeciwnika, co on zrobił? Co tu się wydarzy? Jaki błąd Piotra Konkola w takim momencie w meczu o taką stawkę. Wiara Lecha Poznań wychodzi na prowadzenie. Rzut wolny, Wiara Lecha, zagranie do prawej strony, no i jak prosto zdobyli bramkę Lechici. Bramkę numer 2 i to w jak krótkim odstępie czasowym zaskoczyli. Poznań jest w posiadaniu futsalówki, będzie się decydował na strzał! Jeden z zawodników Wiary Lecha, ale był tam, gdzie być powinien, Piotr Konkol. I teraz już Daniel Hojlik wchodzi na połowę przeciwnika. Hojlik jak ściana gdzieś tam schodzi do lewej strony, jeszcze się obraca, kiwa, dogrywa i strzela Filip Ruciński. Jest gol dla Gdańszczan, kontaktowy 1-2 z perspektywy zespołu z Gdańska, ależ akcja Daniela Hojlika, w której kropkę nad i postawił Filip Ruciński. Wracamy, szanowni Państwo, na drugą połowę spotkania w Gdańsku, gdzie po tym czasie AZS Uniwersytet Gdański przegrywa. Anuszewski na przedpole do Krzyżanowskiego, ten przyjął, poprawił, uderzył i strzelił Hubert Krzyżanowski! Jest wyrównanie! Zespół z Gdańska, mamy 2-2 dla akademików w 25. minucie tej rywalizacji. Hubert Krzyżanowski jest tym zawodnikiem, który wpisuje.
A tu jeszcze raz spójrzmy na to, co się działo przy bramce dla zespołu z Gdańska. Ale tymczasem <laughs> no my oglądamy powtórkę, a pada gol na 3-2 dla Wiary Lecha. Już postaramy się to sobie odtworzyć. To była ta akcja futsalówka na lewej stronie. Tutaj zejście do prawej nogi, ładne otwarcie lewej flanki, no i pilnując. Uderzenie! Jest trafienie! Jest gol wyrównujący dla AZS-u. Został tam albo trafiony, albo był po prostu w dobrym miejscu. Szymon Kuzio po tym rozegraniu akademicy znowu mają remis w 27. Anuszewski dostał podanie od Konkola, wbiegł do środka, Kuzio szuka miejsca do oddania strzału, złapał się za głowę. W tym wypadku Kuzio, bo był tak blisko do tego, żeby akademicy wyszli po raz pierwszy w tym spotkaniu. No i mamy gwizdek, mamy wznowienie gry, mamy atak Wiary Lecha Poznań. I zablokowany strzał Anuszewski, jeszcze uruchomiony tam Korol! Tylko i wyłącznie słupek bramki. Ale faul jest wtedy, kiedy zagwizdże sędzia, więc w tym przypadku faulu nie było, gramy dalej. Charriera. No, pokusi się o strzał, golkiper! Co tutaj się dzieje? Rykoszet był po drodze, ale Noel Charrier jest zawodnikiem, który wpisuje się na listę strzelców i mamy 4-3 dla Wiary Lecha. I gra zespół z Gdańska, Szymon Kuzio do Daniela Chojlika. A to już będzie powoli się zaczynał ten moment, w którym AZS nie ma nic do stracenia, musi ryzykować, musi się bardziej otworzyć, a pierwszy sygnał do tego otwarcia daje kapitan, ten, który ma opaskę kapitańską na ręce. Cieszą się panowie, bo mają z czego się cieszyć. Mamy znowu remis 4-4. Szymon Kuzio jest tym zawodnikiem, który zapakuje Konkol. Chciał zaskoczyć, odpowiedział Charrierowi w podobny sposób, ale teraz już się rodzi kontratak Lechitów, zejście do środka, nie, tutaj nie ma faulu. No, odzyskują Gdańszczanie, 3 na 2, to trzeba to wykorzystać. Korol do Krzyżanowskiego broni Noel Charrier, ale to jeszcze Gdańszczanie są w posiadaniu piłki. Mniej niż 3 minuty akcji, teraz Korytny, no jakby dał prezent Krzyżanowskiemu, ale gdzieś tą Wielkanoc na perspektywie oddalił i zajączka Noel Charrier. Charrier. 2 sekundy, zagrał fault, no chyba przypadkiem. To jest jeszcze 0,3 sekundy do tego, żebyśmy usłyszeli końcowy gwizdek. Czy też końcową syrenę. No i cieszą się akademicy, bo mają świadomość tego, jak to wszystko się poukładało. Remisują 4-4.